Ja jestem mlecznym człowiekiem. Mleko lubię, mleko lubię, lubię mleko.
O! Dzień dobry, Tomaszu.
No, witam.
A czy pokosiłeś?
Trochę.
A czemu nie do końca? Opowiadaj, co się wydarzyło.
No co? Zabrał mi kosiarkę, wziął.
A dlaczego zabrał, bo co?
Nie, no, schowaj ją. Ja mówię, to jest nie twoja, tylko Jarka. To nic, to już jest moja. No to chodź.
A dlaczego nie chciał, żebyś ty skosił do końca?
Bo nie.
Bo nie?
Bo nie. A powiedział, że wszystko skosiłem.
No tak mówił, ale pokosiłeś i tak dużo. Dobrze jest.
No, ja mówię, a kolega był taki, z Warszawy przyjechał.
Nawet i krzewy.
Cześć Tomuś, cześć. Ty, niech idzie on, da klucze, pójdziemy.
Czekaj, a czekaj, co?
Pierdolki głuchie.
Aha. No opowiadaj, opowiadaj.
No dzisiaj o, kolega by przyszedł, powiedział, ty, weź od niego klucze, pójdziemy, tobie ja kupię obiad, sobie kupię obiad i jemu kupię obiad już. Ja mi daj klucze, bo kolega przyjechał z Warszawy. On w Warszawy też na chacie w łapę.
Aha.
Mhm. No dobra, no to chuj. Ja straciłem obiad dobry. dziesięć złotych straciłem.
No to. No toż tak. Kurde, papierosa nie wziąłem z samochodu, idę wezmę.
Co?
Zaraz przyjdę papierosa. Albo dobra, zaraz. Papierosa nie wziąłem z samochodu.
Aha. No i
No ale pokosiłeś, kurde. Dużo.
no, no wszystko. A tam nie ma co chodzić.
Zaraz. Tam wyschło, nie?
Prawdopodobnie ten, co na zdjęciu jest, żyje.
A kto tak ci powiedział?
On.
A, przestań. To, co on mówi, to pogrzeb był. Nie słuchaj, on opowiada.
Bo później chłopcy przyszli, powiedzieli.
Nie, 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 nie słuchaj bzdur.
No kurwa, myślę.
A jak noc minęła, w porządku?
No, a.
Jako tako?
I czemu telewizor zrobił?
Zaraz zrobię telewizor. Dobra, na chwilę zatrzymam, bo muszę skoczyć po ten.
Papierosa.
Tak jest.
Skosił trawę. Skurwysyny, wszystko zabrał się.
O, pozmywałeś, tak?
Jest tam, tam i tam. Wszędzie.
Tak. A to nie?
O.
Tylko mówi, tylko mówi, trzymaj się. Chłopcy mówią. Jakoś bieda.
A grób, ten o tam co kopał, to on chyba sam kopał. Nie ktoś.
Sam wykopał?
Chyba sam.
A co? Skąd wiesz?
Chłopcy mówili.
Chłopcy mówili też?
No, a jeden z Warszawy przyjechał. Przyjechał do, <laughs> z Warszawy przyjechał, mówi, kurczę, no nie znam Białegostoku. No ja co ja zrobię?
Oj, kupiłem jajka, pomidory.
Aha, no to dobrze. Jak jajka kupujesz, to już.
No.
Zaniosę. No, ja mówię, chcesz piwo? Ja mówię, a gdzie ja wypiję? Jak wszędzie kamery? Chodź. Nie ma kamer. Tam, gdzie ty pójdziesz, to nie ma kamer. Tu, gdzie jest gaz.
No.
Nie, nie ma kamer. Tam za gazem. Nie ma kamer już? Nie, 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 nie.
Jest, jest.
Jest tu przyjechać.
Ale tamta chyba nie działa, nie wiem. Chyba że był Sławek teraz, to może zrobił. Wiem, że nie działała. A co, wypiłeś tam? A to nie widział, to by gadał jak.
No, tak. Normalnie ty kurwa straciłeś. Ale to nie jest później chłopcy. Co ty jeszcze chcesz? Weź, doładuj dla mnie ten konto. Za dziesięć złotych. Dobra, zaraz przyniosę piwko i będziesz miał konto załadowane. No i za dziesięć złotych naładowali.
Naładowali ci?
No.
A jak to się ładuje? To ja ci doładuję. To trzeba wykupić jakoś? W jakiej to sieci ty masz?
Boręż.
W Orange, tak? I to przy kasie kupujesz normalnie doładowanie? Dobra, to jak ci zabraknie, to mi powiedz, ja ci kupię.
Już teraz już nie trzeba. Teraz już pieniążki są.
O, cicho znowu.
Tylko, tylko sieć trochę, dłużej trochę. Ja polecę raz dwa, karcik nawet.
Dobra, dobra.
A gdzie on jest? Taki?
No.
Róbcie kurwa, co chcecie będę.
Ja to idę teraz.
Tu jest tak, do wyrabiania, do nagrywania.
Nie dwadzieścia minut będzie siedział.
Małpeczka jest.
Nie, on wyjdzie.
Bo oni zobaczą, nie? Lecę.
A tam bramka zamknięta.
Jaka pewna może.
To bramkę ci otworzyć?
A ty zamknąłeś?
No, otworzyć?
No.
Nagrywać. Tam nie będzie drzwi, będziemy nagrywać. To na zdjęcie zrobić można. Zrób. Pa, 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 pa. Mamy kurwa zdjęcie. Jebanego chuja. Kurwa, jebane chuje, pierdolone. Nie męczą. Chcą, chcą zajebać.
Aha.
Co trzeba było? Rozumiesz? Aż pójdę pół godziny. Ja cię pierdolę.
O, o mnie.
Ponę cię, Tomeczek, ponę! Na podwórko chodźcie! Tak, niech on wrazi się! Wraź się! Wraź się! Bo Tomeczek będzie nas słuchał, a nie ciebie, proszę.
Oho.
Tak!
Może...
No już otworzyć. Jak coś, to powiem, że poszedłeś do sklepu po... Po co? Po jajka.
Da, ty.
No.
Jak, jak to zrobić? To mi zostaw.
Ja tu zostawię otwarte.
Zostaw mi jajki, jajka, schowaj. A ja powiem, a ja powiem, że przyniosłem.
Dobra, to tu ja... Tu tu jajka położę.
Dobra.
Dobra. Komedia. Ale jaja. Są jaja. Biedny chłop ma się, tu będzie miał się z nim, no ale może jakoś wytrzyma. Kurwa, no jednego browara wypije, to nic się nie stanie. Taka prawda.
Wywaj!
O, dalej.
Tomeczek tylko powie wam. Jebany chuj. Pierdolony zdrajca.
O.
O łeb popierdolony.
O.
Dlaczego? Dlaczego? Jebany chuj. Ech. Po szafkach łazi, kurwa. Patrzy po szafkach. I życie, konserwy, nie konserwy. Wszystko, kurwa. Otwiera. A, konserwa dobra. Ja pierdolę.
Mhm.
Na głody nie będę.
Mhm.
Nie, kurwa.
Tomek pozmywał.
Na głody nie będę. Zdrowy będę głodny, a ten nie.
Posprzątał.
Bo ja chuj. Mam wszędzie nie konserwy. Pierdalaj. Ile będzie? Karmię go, karm. To się wybija.
Tomeczek do małej Polski.
Mhm. Chłop się stara. Jak może. Zobaczcie, naprawdę.
O, jak Tomeczek. O, jak Tomeczek. O, jak Tomeczek. I spierdalaj.
Mhm.
Spierdalaj, chuju zajebany. Budomierze. Ej. Budomierze, kurwa. Spierdalaj wszystko. Ej. Daję, kurwa, głowa. Ja ci kurwa zrobię. Mogę mi wszystko podłogę zrobić, będziesz kurwa padać. Jebany. Ty zajebany. Zajebana jesteś. Pierdolona.
Mhm.
Męczenniku, kurwa.
Niestety on sam, sam powinien bytować tutaj. Nikt więcej.
Przepraszam.
Taka to osoba.
Kiedy zajmiemy? Ten. Do jamy położymy, tak.
Pozmywał chłop, kurwa. No to ma pretensje. No, że ślisko. Matka. No, no.
Ej.
Dawaj, Krzysiu, dawaj.
Ej. Cicho, szak. Kopali, kopali. Zawalili, zawalili. Tak. Cicho, szak. To kurwa jebane policjanci jebane. Kurwa. Suki zajebane.
Mhm.
Byli cała przyjechali. No. Łazienka, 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 łazienka.
Także Krzysztof nie pozwolił skosić do końca. Kazał schować kosiarkę.
Nie zrobili kurwa. Aha. Nie zdjęcie no.
O Jezu.
Ej.
Łe.
Hmm. Tak to wygląda.